Księżyc widać. I bazie, patrz. Wiosna idzie.
Ale cieplutko.
I bazie to mam.
Jechaliśmy tylko kawałeczek od poprzedniego miejsca. <laughs> A tu całkiem inna pogoda. <laughs> Nie?
No. A tutaj jest wejście, tak?
Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku.
Witajcie. Coraz bliżej wiosny.
To miejsce również ma mroczną historię, ponieważ też doszło tutaj do
Do morderstwa.
morderstwa. Zgadza się.
To już bardziej przypomina gospodarstwo.
No, to już jest takie gospodarstwo.
Ale ładne to było.
Ale co chciałem mówić? Aha. Nie żebym coś sugerował, ale jak wyjechaliśmy z poprzedniego miejsca, co mieliście okazję oglądać tydzień temu, nie mogłem potem włączyć kamery. <laughs> Jakiś dziwny zbieg okoliczności czy coś. Mimo tego, że resetowałem, wyciągałem baterię i w ogóle nie chciała mi się kamera włączyć. Dopiero za którymś tam razem udało mi się ją odpalić. Może tamto miejsce było nawiedzone.
Może. Bardzo zimno tam było.
No, tam było bardzo zimno. A mimo tego, że wiadomo, że tam okna powywalane, że tam wieje, bo to w szczerym polu stało, ale było tak zimno.
No. A temperatura ta sama.
A w miejscu, w którym teraz jesteśmy, miejsce znajduje się niedaleko tamtego miejsca, a tu jest całkiem inna pogoda. <laughs> Tu jest cieplutko już. Tu jest chyba takie jakby główne wejście.
Tak, tam jest wejście.
Główne wejście.
No, idź, ja tu stoję.
Ale tutaj nisko. Kurczę.
O, uważaj na głowę.
Wszystko się zawala. O, kompletna ruina. Ała. Tu jakieś gałęzie.
Sufit na głowę.
Tutaj się ciężko chodzi, uważaj, wiesz? Znaczy uważaj, no jak zawsze i wszędzie. O, ale tu już się wszystko...
Sypie?
O, no tak. To się w każdej chwili wszystko zawali.
Jeszcze z góra będzie tam
Wiesz, to spróbuję delikatnie tylko, ale jak tam będzie wszystko się kruszyć. Patrz, tu w każdym pomieszczeniu wszystko jest...
Sufit, nie?
No.
Mhm. No takie domy przeważnie tak kończą.
Dobra, powiedzmy jeszcze, co tutaj się stało. Jaka jest historia tego.
Brat zabił brata. Oczywiście przy libacji alkoholowej. Taka historia. Ale jeszcze panele się uchowały. Zobacz, po lewej stronie te panele, pamiętasz?
No, no.
Takie perelowskie, nie?
Dobra, idę powolutku do góry.
To tam chyba za daleko to nie idź. Tu cały sufit widać.
No wiesz co, patrząc na te sufity,
Mhm.
to lepiej
Nie łazić.
no nie będę tutaj za daleko. Tak się tylko rozejrzymy.
A piwnicę to ma?
Wiesz co, nie widziałem. Dobra, idę na dół. Tutaj by było fajnie w nocy przyjechać.
A tam byłeś?
Chociaż nie, to jest...
Tam? Na lewo? W tamtym pokoju?
No tak. Chociaż na taką nocną eksplorację, no to w sumie to nie jest to za wielkie ani nic.
Ale to chyba nie jest dobry pomysł, żeby tu w nocy nagrywać.
W sensie?
No w sensie tych sufitów.
A, no to tak.
To chyba się paliło nawet.
W nocy to prędzej jakieś tam, wiesz, szpitale, jakieś pałace, coś takiego. No to jest takie
Od zewnątrz lepiej wygląda, nie?
dość małe. No, z zewnątrz wygląda spoko. Tak bardziej solidnie jeszcze.
Nic, nie ma co nadużywać sufitowości.
No, tam u góry było strach chodzić po tym, bo to...
Ale tu też zobacz, jak ten sufit się tu wszystko łamie, nie?
No, tu się wszystko wali. Ale nie spodziewałem się, że to tak będzie wyglądało.
No ja też nie. Z zewnątrz lepiej wygląda.
Z zewnątrz lepiej, no. Zwłaszcza od strony ulicy, nie?
No, no. Fajna lampka.
Ogólnie takie fajne miejsce.
Fajne miejsce, bo tak na zaciszu, nie?
Tak, tak.
No szkoda, no. Kolejny dom się marnuje.
No, już praktycznie nie istnieje.
No.
<laughs> Kolejne miejsce z mroczną historią.
No i w sumie tylko dlatego tu przyjechaliśmy, bo tak naprawdę to co tutaj, no, dom jak dom, opuszczony, zostawiony cichy w polu.
No tak. Zawalający się.
Najlepiej to ta szopa wygląda, drewno stoi jeszcze.
No. Dokładnie tak. Mnóstwo jest pewnie takich miejsc.
Gospodarstwo w szarym polu.
No dobrze, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiamy serdecznie. I widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień w niedzielę. Trzymajcie się i cześć.
Cześć!